Zero to karciana gra łącząca taktykę, blef i obserwację. W pudełku znajdziemy 56 kart podzielonych na 7 zestawów kolorystycznych ponumerowanych od 1 do 8. Na początku rozgrywki każdy z graczy losowo otrzymuje po 9 kart na rękę. Na środku stołu wykładamy 5 kart stali. Resztę odkładamy na bok, nie będą one potrzebne w tej rundzie. Celem gry jest uzyskanie jak najmniejszej liczby punktów. By uzyskać idealną kombinację, która da nam tytułowe 0 punktów, zestaw trzymanych na ręce kart musi składać się z 5 kart tego samego koloru i 5 kart o tej samej wartości. Ponieważ zawsze na ręce mamy 9 kart, jedna z nich będzie wspólna dla obydwu kompletów. Rozgrywka przebiega turowo, w kolejności zgodnej z ruchem wskazówek zegara. W swojej turze gracz albo wymienia jedną z kart ze swojej ręki na kartę widoczną na stole lub pasuje, uderzając pięścią w stół. Pierwszy pas nie ma konsekwencji, ale następny tego samego lub innego gracza ogłasza koniec rundy. Pozostali gracze, poza tym, który spasował, mają jeszcze jeden ruch. Rozgrywka może się także zakończyć wtedy, kiedy ktoś ogłosi, że udało mu się uzbierać kombinację 0. Następnie gracze ujawniają swoje karty i podliczają punkty. Kombinacja 0 daje oczywiście 0 punktów. 5 lub więcej kart tego samego koloru daje również 0 punktów. 5 lub więcej kart tej samej wartości to także 0 punktów. Wartości pozostałych kart należy ze sobą zsumować, pamiętając, że każda wartość jest liczona tylko raz. W tym przykładzie gracz otrzymał 2 punkty za wszystkie dwójki, 5 punktów za piątkę, 1 punkt za jedynkę i 0 punktów za 5 trójek, czyli razem 8 punktów. Nową rundę rozpoczynamy od przetasowania wszystkich kart, także tych, które odłożyliśmy na bok na początku gry. Rozgrywka kończy się po tylu rundach, ilu jest graczy. Po ostatniej rundzie wszystkie zdobyte punkty sumujemy i wygrywa osoba z najniższą liczbą punktów.